Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem.
W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom.
Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec.
Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie.
Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu.
Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić.
Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają.
Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych.
Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił.
Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie.
Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości.
Dzisiaj w Ewangelii Jezus posługuje się dwoma metaforami odnoszącymi się do Niego samego. On jest pasterzem. I On jest bramą. Jezus jest dobrym pasterzem, który zna owce. Woła je jedną po drugiej. Dla Jezusa nie jesteśmy numerami, z każdym ma osobisty kontakt. Ewangelia nie jest wyłącznie doktryną, jest osobistym zaangażowaniem Jezusa w nas. I nie tylko zna nas osobiście. On także kocha nas osobiście. Znać w Ewangelii Jana nie jest tylko aktem zrozumienia, lecz aktem zaangażowania ze znajomą osobą. Jezus zatem nosi każdego z nas w swoim sercu. I my powinniśmy znać Go w ten właśnie sposób. Poznanie Jezusa to nie tylko akt wiary i miłości. Sprawdźcie, czy znacie Go, mówił Grzegorz i komentując ten tekst, nie poprzez fakt, że wierzycie, lecz poprzez miłość. A miłość objawia się w uczynkach. Jezus to także brama. Jedyna brama. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. I nieco dalej podkreśla, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Dzisiaj niezrozumiany ekumenizm sprawia, że niektórzy sądzą, że Jezus jest jednym z wielu zbawicieli, Jezus, Budda, Konfucjusz, Mahomet, czy to ważne? Nie. Kto będzie zbawiony, będzie zbawiony przez Jezusa Chrystusa, nawet jeżeli w tym życiu nie zdaje sobie z tego sprawy. Kto walczy, by czynić dobro, ma świadomość czy nie, robi to przez Jezusa.
M Y, dzięki darowi wiary, wiemy o tym. Dziękujmy za to. Dodajmy starań, aby przejść przez bramę, która, choć jest wąska, On nam ją otwiera na oścież. I świadczmy o tym, że cała nasza nadzieja jest w Nim.